Co ty masz? Cześć, dzień dobry. Zapaliłyśmy lampkę. Wstałaś? Daj Dydusia. No brawo. No tu dwa kolejne. Próbujesz otworzyć? Ojej, no ona nie ma siły. Ja ci pomogę, proszę. Otworzyć? O kurczę. Tak blisko na plażę dojdziemy za 3 dni.
Aha, ona ma
<laughs> Ciągniesz się?
babci, usta, usta, usta.
Babcia przeżuwa te
Babcia przeżuwa.
Pianki.
pianki.
Laurka idzie, a Paula jest stan
Jestem taka natchniona, bo takie lubię.
Dzisiaj jeszcze ma dzień taki, a nie inny.
ciężki, tak, 38 gorączka została w domu.
Kasia, wciśnij ten guzik.
Aha, poczekajcie. Powiem wam tak, jest gorąco.
Gorąco?
Strasznie było.
28 stopni pokazywało w samochodzie. Myślimy, że jest 33. Idziemy na plażę. Ej, Paula to ma przerąbane, no powiedzcie.
Dość.
Wczoraj byli na tej służbie tam, znaczy jak to się nazywa?
Pomocy doraźnej.
Na pomocy doraźnej. W szpitalu wy byliście w Kołobrzegu czy gdzie?
Tak, tutaj to.
No, w Kołobrzegu. I nie było długo, no ile ich nie było, z godzinę?
No, z apteką.
No już z apteką, no to godzina była, no to wcale nie było tak źle. Dostała tam antybiotyk, różne rzeczy. 38 gorączka, także no siedzi w domku.
To jak krzyczy.
Krzyczysz? A jakie morze spokojne, zobacz, żadnej fali.
Zobacz, jak...
Moje marzenie!
Ale fajnie.
A najlepsze jest to, że mamy dwa leżaki.
Ja my parawan nie wzięliśmy. A parawanu?
Po co nam parawan?
Dzisiaj nie potrzebne, ja tu
My nie potrzebujemy. Leżak jest dla babci. <laughs> Jesteśmy bez parawanu.
Ale i dobrze.
<laughs> Idziemy do wody, chodź.
Już dziadek idzie. Nie no, ręcznik już zaraz.
Chodź. Spokojne morze. Moje marzenie. Chodź, idziemy? Daj, chodź.
Ty, a ja nie wiem, czy grabki nie uda się zbiera.
Idziemy. O, kamienie, tak, ale zimno.
I duży.
O kurczę.
Tu dziadek kładzie o.
Sztywność.
Ale co sztywno, uroki polskiego morza, ciesz się.
Wiesz jaka woda jest?
<laughs> Jaka zimna jest, czuję.
33.
Nie, ciepła jest.
<laughs> Zimno, człowieku, ja mam dosyć.
Naprawdę.
Ja pierwsza jest zimna.
Chodź, tam pójdziemy dalej.
Idziesz? Ja dalej nie wchodzę, ja jestem przy kolanach.
Dziadek ręce.
A ona rączki trzepie, otrzep rączki dziadzia, bo jest problem.
Chodź, idziemy dalej, idziemy.
Rączki otrzep najpierw.
Chodź tam, idziemy.
A, bo ty masz mokre.
Teraz idziemy.
Karola, trzymaj to bo teraz albo tam woli.
Dobra, trzymam. Ty wchodzisz, czy co?
No, będę próbowała.
Ty będziesz pływać?
No ja.
Przed chwilą mówiłaś, że zimno.
Już uciekło.
O matko. Ale, a patrz, tam już pływają, widzisz? Ale tam jest płytko, zobacz. Ale tam, zobacz, pan stoi, ma tylko... Jak pan ma do tyłka, to mama do szyi. <laughs>
No to chodź.
A my jak tak stoimy, jak się stoi, no to potem idzie już wystać.
Tak, tak. Trzeba się do połowy zamoczyć, a potem to już będzie.
No, masakra, nie? A potem to już grubo.
Tak.
To już starczy. Udawaj, że wchodzisz. <laughs> <laughs> Ja nie wytrzymam. Ja mam tu i mi nogi drętwieją. Ja pierdzielę. Gdybyś mogła iść na morsa. Ja na morsa to bym płakała. <laughs> No ale to jest zdrowe, nie? No. To ja będę chora. <laughs> Ci powiem, że jak patrzę na ciebie, to mi się zaczyna od góry zimno robić, <laughs> mimo że stoję cały czas.
Przyzwyczai resztę ciała?
Nie, bo to trzeba powoli. No, bo to się tak, to nie można tak szybko. Ja nie wytrzymam. I to tak co roku. Matko Boska.
Do babci.
Idziesz? Chodź.
Idzie do babci, tak daleko, tak daleko. Babcia, gdzie ty jesteś? Idziemy tam do babci.
Powiedz, chodź. Ona idzie.
Idzie do babci.
No ja idę do kolan.
Gdzie do kogo?
<laughs>
Tu pływa jak rybka, jak foczka.
Jezu, jak zimno.
No i co powie?
Jak foczka w Bałtyku.
Babcia pipi?
Nie, nie, pić, pić to nie.
Babcia pływa.
Babcia pływa.
Jagodzianki nie, co tam krzyczy?
Pierogi trzymał.
<laughs> A pierogi szły.
A teraz nie wiem co trzymał.
A teraz nie, popcorn.
Zobacz nóżkę. Jeszcze sama włoży.
O ja.
Ale fajna.
Goła nóżka.
O, a mówił.
Fajna?
Ała. A zimna. W rączki można, tak? Ale nóżki już nie.
O.
Ała, ała.
Jeszcze?
No, na rączki.
Po słonej wodzie samoopalacz szybciej nie schodzi, żebym nie miała od kolan zaraz białych nóg.
Właśnie chciałam, wiesz co, ale ja się chciałam przekonać dzisiaj, jak i czy z ciebie zlezie, bo ja się,
Jak mamy? Nogami? No to chodź. Ja? Mama, patrz, mama.
Aha, bo ty testujesz na mnie.
Mama, ona nogi kładzie.
bo ja też jestem.
Patrz, babcia, ona moczy nóżki.
Ale wiesz co? Ale on jest taki, że on nie schodzi.
Wiesz co, bo kiedyś, pamiętasz?
To jest rewelacyjne.
Się wysmarowaliśmy
No,
No ty nie możesz, babcia.
i to schodziło. Może te stare takie były.
ale wiesz co?
Babcia, woda.
Słuchaj, oni na pewno ulepszali jeszcze.
No nie, no to na pewno.
Babunia, babunia, wodę masz podać, no.
Co? A babcia samoopalacz testuje.
No.
<laughs> Nie ma czasu.
Ja.
Nie ma czasu. Bo się tak wybraliśmy na plażę, że nikt filtra do opalania nie wziął. <laughs> Kaka?
Kaka.
Ona krzyczy, że kaka jest, wiecie, tam.
Taka?
No tam siedzą, no tam siedzą.
Tam siedzą kaki, tak?
Tak, tak.
No kaka tu? O kurczę.
Idziemy?
Dobra, to ty ją zagaduj, żeby nie widziała, ja idę.
Dobra, tak, tak, tak.
Pan tu kosi trawę, nie wiem czy widać, ale mam 50 z tego, a ogólnie na wyjazd na lipiec mam Australian Gold, ten z bronzerem. A Paula teraz nawet wymiotowała. Współczuję, wiecie? Współczuję. Pogoda, wszystko jest. Jeszcze żeby padało, to może by jej przykro nie było. A tu tak ładnie. O kur...
Ja trochę wylanie.
Aha, to będzie tak? I dziadek musi iść po nowe wtedy?
Wylanie, idziemy znowu. I tak, idziemy razem.
Aha.
O.
Uuu. Ała! <laughs> Mokre i od razu ała. A patrz, co ja ci wzięłam i tu się kręci, zobacz sam.
Ja nie wiem, czy to takie trochę amerykańskie nie jest, bo brakuje tylko białego, bo patrz, te gwiazdki.
O, mama, my już idziemy, mama.
Czerwone z niebieskim.
Kiedy ty nas zasmaruje? O, umyjmy rączki.
O kurcz. Ała. Aha, no jak jest ała, to ała. O kurcz.
O, już mama smaruj, bo...
Uuu. Chodź szybko, patrz.
Mama smaruj, chodź. No bisz, nie. Tak dziadek nie.
O kurcz.
Nie, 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 nie,
I co będzie? <laughs> Się nie nagrzała <laughs> jeszcze dobrze.
nie. Dziadek nie chce.
Bach.
O.
Hu. To babcie trochę chluśni.
Babcie, babcie, babcie trochę, bo babcie może.
Babcia jest morsem, to babcie chluśni. No dawaj, na babcię.
O, nie, nikogo już.
Jezu, osa mnie atakuje, a ja taka delikatna. Na babcię! To spokojne morze, zawsze wiecie, z czym mi się kojarzyło? Jak zjeździliśmy zawsze, no jak my byłyśmy małe, to zawsze w tym spokojnym były meduzy. I to kiedyś to ile meduz było, nie?
No było, no.
Ja pierdzielę. A teraz nic.
Ale babcia oblewa.
Potem jest grill. A teraz jest tak gorąco, że ja chcę umrzeć.
Babcia!
Boże.
Idziemy po wodę, chodź.
Co ty robisz?
Dobry.
Ty jesteś większym morsem niż mama. Chodź. Oj! Oj! Już? Ale słona? Słona? Żeby jej nie zasmakowała, żeby teraz nie chciała pić? Ale to nie wolno.
A jak wygląda?
Dostałam od ojca. Od ojca. On nie ma nic przeciwko. Od taty bardzo zimnego desperadosa z zamrażalnika. I właśnie chciałam powiedzieć, że uruchamiamy naszą polską cebulę ciąg dalszy i truskawki były po 14, tak?
50.
14,50. U nas po 10 były.
A to jest, co to jest? Morela czy to jest?
To chyba morela czy brzoskwinia?
Morela.
Chyba morela.
19.
Ale morele pyszne. Truskawki nie wiem, bo jeszcze nie próbowałam, ale poczekaj.
Bo wybrał takie dojrzałe.
Cebula ciąg dalszy. Wczoraj masło, dokładnie za 9,79. Dzisiaj w Polomarkecie. Jak wydaliśmy 49 zł, to można było wziąć 2 po 5 zł.
No i kupiliśmy.
I kupiliśmy, a najlepsze jest to, że mamy masło, to które ja mam w domu, które Paula przywiozła z Zakopanego. I tak wali kozią dupą. <laughs> Chcecie zobaczyć chorą Paulę? Czy Paula nie chce? Paula chce, uwaga.
Pauli jest obojętnie.
Tak wyglądają wakacje 2022.
Powiedz hej.
Ale o, pokaż. Daj zrobimy test truskawki.
Bo
Mogę jedną? Tą dużą wezmę ci.
Paula zjadła tą morelę cudowne.
Ale ślicznie pachnie.
Takie dojrzałe. 19,50 było.
Ej, szczerze? Tak dobrych w tym roku nie jadłam.
No powiedział, że
Tu nie chodzi o to, że wyjazd, ekstaza czy coś. Tak dobrych u nas nie ma. U nas za mało słońca było.
no nie mają traku.
Tak, bo jak nie ma, jak jest dużo
Mhm. Smaczniejsze są.
Powiedz, że nie idzie wytrzymać pieczara na żar.
A u nas było mało słońca. I co ty, antybiotyk masz, czy co? Ja pierdzielę.
Paula, ty byś nie widziała,
syrop,
Syrop.
ty byś nie powiedziała,
tabletki na gardło.
I kaszel jeszcze?
co twoja kuzynka, słyszysz?
No, mam strasznie.
Kaszel, gorączka, wszystko.
Robi w wodzie.
Kim jest Laurka dla Pauli?
Tak stoi.
No Paula to jest moja siostra.
No stryjenką.
A Laurka to moja córka. <laughs> Stryjenką? Ja nie wiem, ja to tylko znam mama, tata, babcia, dziadek,
Te nazwy to mnie tak...
A poczekaj, nie.
ciocia, wujek.
Stryjek.
To jest
To ty co jesteś?
A ja jestem kobietą, czyli?
stryjenka. No ale ty mówisz stryjenka, to bardziej już mi się pod kobietę podchodzi przez, bo stryjek to będzie facet, a stryjenka to będzie...
To jest grubszy problem, widzę. Dobra. Ja prawie kończę film, a ty masz? Po ile zdrapek mamy?
Jak pani da każdą inną.
A jakie mamy?
Słyszysz, jak pani da każdą inną. Pensja, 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 pensja.
Wszystkie te same. <laughs> Pani da każdą inną? Raz.
Raz. Nie, tu będzie jeszcze.
Ale nie mamy czym drapać?
Mam już, trzymam w ręku.
Tak? A Pauli chyba lepiej, jak już tyle siedzi na dworze, co? Czy nie?
Ale
No zaraz padnę.
Aha, no to nie.
taka monetka jest. Tak myślę.
10 groszy? No dobra.
Zrób jak siku robi.
Mam nagrać psa, jak siku robi? Proszę, dla ciebie specjalnie.
Nad morzem, no. Nad morzem taki domek to.
Masz, spełniłam twoje marzenie. Jedziemy.
No gdzie tam?
Groniu.
Tu chodź. Samo która była, byli w Polsce.
Jaki ty jesteś ładny.
Byli w tym, na Dunajcu płynęli, było pięknie, tak to chociaż to mieli.
Jeny.
Dunaj jest piękny, wsiedli do autokaru, lało.
Przed chwilą nie było ognia, a teraz musimy dzwonić po straż. Teraz jak nam ukradli jeszcze foremkę i grabki.
Nie, już foremka się znalazła.
A foremka się znalazła?
Grabkę mieli.
To grabki nam ukradli.
Znaczy nie mieli.
<laughs> Słuchajcie, teraz tak, jeżeli chodzi o ceny pobytów tutaj, w czerwcu oczywiście, no bo my jesteśmy w czerwcu, to jest 330 zł za dobę.
Od domku, domku.
Od domku, nie? Za dobę. Ale to nie jest liczone od osoby, tylko po prostu, ale domki są mniejsze tu, tak?
Ale maksimum.
Bo one wszystkie wyglądają tak samo, ale są...
Nie, domki są te same.
Ale nie, no jakiś jest, nie jest tam coś na końcu mniejszy domek?
Nie, tam na początku są. To tam trójeczka.
Znaczy no na początku, no.
No, a
Znaczy jest mniejszy jakiś tam, dobra. No ale jest 33, nie, 330 zł za dobę.
2 złote.
No to ile ty masz w końcu? Bo ja w zdrapkach nie miałam nic,
6 zł.
6 złote mamy.
słuchajcie. Czyli Paula ma 6 zł, tata wydał ile? 35 zł, bo ja nadal nie mam karty.
Znaczy, no, dostaliśmy w gratisie.
Aha, cicho, nie, tego nie zdradzamy.
Nie mów, o co chodzi.
Bo ja nadal nie mam wyciągniętej gotówki.
Nie mów, o co chodzi, ale...
Nie, no muszę Pauli przelać. Albo nie, no to ty mi pożyczysz, tak?
Tak.
Dobra. To tata mi potem pożyczy pieniądze, nie to, że <laughs> my tu tak na krzywy.
Na razie jest to. A będzie szlafrok.
Na razie to na krzywy.
Będzie szlafrok. Żeby na Ty poczekaj, dam ci matki od razu.
Zaraz rozpalamy grilla. A tata kazał nagrać, że wziął szlafrok. To jest jego w Panterę, zobaczcie.
Które masz wybrane? A to jest wszystko to jest do rzucenia, tak?
A Paula dalej drapie. Morele Paula zwiesz, jaka pyszna?
Już jadła dostała, to jest dla matki.
Nie, ona nie zjadła. Truskawki dobre. Gdzie był samolot? O kurczę, leć.
I'd run 1,000 miles if I could run with you.
No ty co chwilę krzyczysz 2 złote, 4 złote, 2 złote.
No bo jeszcze nie liczę.
Aha. To ja myślę, że już dzisiejszy grill to za darmo.
No co najmniej.
No. <laughs> Paula, ja rozumiem wakacje, nie? Ale dostałam do krojenia kiełbasy nóż do chleba. Na pewno dam sobie radę.
Chodź. No, nie mam nic. Nie mam nic. Tata, on jest głodny.
No.
On tu wymusza.
Nic nie wymuszę, nic.
Wymusza. Siedzimy, czekamy na dziadka. A dziadka nie ma. A kaki latają, nie? Daj no te nóżki tu. Papa, no poleciała.
Zapytać się za nie.
<clears throat> Idziemy do sklepu. <laughs> Jesteśmy po grillu. Chciałam powiedzieć, dobrze, że cię nie było. Ludzie mi tu szarpali.
No też mówię.
A wiesz, co było najlepsze? Bo ja gadałam z tobą przez telefon, nie?
Ale nie słyszałem, no.
I ona mówi tak, gdybyś się nie odezwała, to bym na ciebie nie spojrzała. Ja mówię, taka brzydka jestem.
Słyszysz? Ja mówię do Pauli, słuchaj, zdjęcia celebryci, bo już ucieka, ona ucieka.
Mówię, super. <laughs> Nie, no tak to nie było.
Mówię. No ale w Koninie, widzisz, po głosie mnie rozpoznają.
No to mnie to samo, widzisz? No ale ja miałam nos połamany, to ja mam inną...
No. Smacznego panią? Ja bym chciał zobaczyć kawałek.
Nie, bo... Ja teraz muszę powiedzieć, że...
Dobra, ale kawałek też, ale ja muszę tam te domki chwilę zobaczyć, jak pójdziemy.
Nie. Co? Aha, twoim marzeniem jest domki zobaczyć.
No. Tak, bo...
Ja nie wiem, jak kto mnie zaczepił, bo nie doszło do tego, że nie wiem, jak ktoś ma na imię, ale siedzą w Kołobrzegu i mówią, że tu nie jest tak fajnie, jak tutaj. Przyjechali tu sobie pochodzić, bo im się tutaj tak podobało, bo byli 2 lata temu.
O, ustronie morskie, cisza, spokój.
No bo my nie lubimy takich dużych, my lubimy takie małe.
Znaczy, słuchaj, cisza, spokój to tak jest oględnie tylko.
Jest fajnie. Włosy mi wychodzą, Jezus.
O, słyszysz?
Źle się uczesałam.
Cisza, ale cisza. Tu, tu i... Tak. No i co? Poszło coś? 3 złote wrzuciliśmy i stoimy, tak?
I co?
O.
A tam jeszcze raz wciśnij, stary.
O, jedziemy, trzymaj się, trzymaj się.
Jest. Ona się boi.
Nie, nie boi się, trzymaj się, jedziemy.
Nie, już koniec? Siedzimy, jedziemy.
Nie, jedziemy, siedzimy. Dziadek siedzi. <laughs>
Nie, o matko, bo dziadek 3 złote wydałeś, ci powiem.
Zobacz, jedziemy. A my nie jedziemy wcale. 3 złote poszło.
No co ty?
Może pan skoczy.
<laughs>
Pan też nie chce. Pan siadaj.
Nie no, w porządku, chodź jeszcze na... Nie? Ale odwaliła.
No tam chcieliśmy na tym jechać, ale widzę, że tu już jest problem.
Nie, nie, to jak tutaj to już
To Jaś Fasola by tak nie jeździł nawet.
pojeździłaś.
Co kupiłaś?
Wszystko?
A?
Jeszcze mi 50 zł zostało.
Ale <laughs> jedziemy.
No, jedziemy. Daj. Musisz ucelować do... Nie, no to nie. On... Starczy, słyszysz? Starczy.
Starczy, to zamykamy.
Starczy. Nie, o kurczę. No jak, no puszczasz te bańki, czy nie?
No tak, no.
No mama ci musi pomóc, musisz jej pomóc, bo ona se kolana pozdziera.
Matko, patrzcie, co robi. Poczekaj. To po co ty tam weszła? Babcia ma tam wejść? No dziecko kochane. Ale cię Paula wsadziła, widzisz? O patrz, bo to się rusza, ona się boi. Jezu, jakie to dziecko jest wrażliwe, tak jak na tym samochodzie. Paula to chociaż udawaj ratownika czy coś, no. Paula nie umie zejść, patrzcie.
Klapki.
A ty masz te klapki w atomówki? Nie, co to jest?
Tak.
Atomówki. Ale patrzcie. 38 przechodzi. <laughs> Co?
Tak?
Tu co tu?
Nie wchodzimy tam już, ja się zmęczyłam.
No bo się bałaś, nie chciałaś. Na samochodzie nie chciałaś, dziadzia wrzucił 3 złote. No, dziecko. No tak, ty do góry na to.
Idziesz na to?
No co, dziadek wejdzie.
To tak jak ja.
Chodź, wejdziemy, tak?
I Paula w sumie.
Idziesz z dziadkiem? Chodź, idziemy.
Paula, powiedz, że się lepiej czujesz. I żeby wszyscy już do ciebie podchodzili.
Chodź, chodź tu.
Nie.
Ale ja nie chodzę jeszcze nigdzie.
Chodź, do góry. Chodź, idziemy, chodź.
Nigdzie chodzisz? A jutro idziesz? Idziesz?
Jutro idzie, ja.
To jutro możecie podchodzić do Pauli. Nie wstydźcie się.
Jutro, chodź, idziemy.
Piony przybiję.
Pionę przybijać będziesz?
Pokaż dziadkowi, jak się tu chodzi.
Ale ja nie mam COVID-a.
Bo dziadek nie wie,
Ale
<laughs>
chodź.
ty nie miałaś covida, powiedz, że robiłaś.
No, robiłam test i nie mam COVID.
No, idź Laurka, zobacz, jak dziadek ostatni raz występuje w filmie.
Do ortopedy daleko!
Tak, bo ty no, na tym ostrym, nie, na ostrym dyżurze, jak to było? <laughs> Na izbie przyjęć. Co ty?
Co ty dziadek?
Idź do dziadka szybko. No tu wylało nam się piciu.
Tu będzie prawo przewej.
A gdzie ojciec?
Gdzie ty jesteś?
Tak u nas się...
Chodzimy. Chodź, pokaż mi.
Wchodzisz?
Chodź, pokaż, idziemy, tak?
My musimy trzymać się bokiem, tak?
Idziemy na górę?
Ale to wszyscy?
Dobra, Ali, chodź.
Zobaczcie tabliczkę, do ilu jest kilogramów.
Chodź, idziemy.
Jak ja nie wchodzę, to nie musicie sprawdzać tak dokładnie, ale...
Idziemy razem, tak?
<laughs>
I pomachamy dziadkowi.
No idziesz z nimi?
No,
Boże, dziadka rzuca, <laughs> jak na statku.
2, 3, 4, 5 i dziadek.
Jest.
Dziadek już więcej nie wchodzi,
I pies
No.
siedzi.
też.
Dziadek.
Ten gdzie wszedł? Groszek. <laughs>
Patrz, co robi dalej, chodź.
Bierz Hannibala. Powiedzcie, że on w tym kagańcu
No chodź.
Nie, bo nie zejdzie.
wygląda jak Hannibal. O matko!
Daję.
Już, Hannibal.
Chodź szybko.
Chodź.
Ty też? Ona też.
Jaką mamy sytuację tu.
Nie, już nie, ona już mówi, że nie.
A zobacz, kto tu jest u góry.
A to mówki.
Zobacz.
<laughs> Powiedz, że jutro jak podejdą, to sprzedasz.
A gdzie skoczył?
Ty, co jest działo dziecięcego?
Ty, a gdzie skoczył?
Co?
Gdzie skoczył?
No właśnie, jak zejdziecie?
No jak zejdziemy normalnie. No, schodzimy.
No Paula, weź go.
Nie, zejdzie, nie, on zejdzie.
Paula, weź psa!
Chodzimy, no.
Nie, nie.
Mhm.
O Jezus, Jezus.
No ci powiem, że ja pewnie bym nie lepiej schodziła, ale widzę, że schodzisz gorzej niż Paula.
Przestań. Nie, bo nie mogłem się odwrócić.
No jest dobrze.
Dobrze, jest okej. Ale widziałeś, jak poszedł? On?
Mhm.
O.
Kaka? Gdzie ty kakę widzisz? Już nie leci.
Nie ma kaki.
Kaka?
Oba... Nie, no gdzie ty? <laughs> Jak to robisz?
Ty już starczy.
Ty już
Buty? Paula wymyśliła nogi do góry. To teraz jedzie. Matko. Boże, dziecko w szpagacie jedzie Paula chyba.
Nie, He-Man! He-Man!
Nie no, ogólnie jest grubo. Jest grubo.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We